Wczoraj Sąd Najwyższy wydał tak zwaną uchwałę frankową, czyli rozstrzygnął bardzo istotne zagadnienia dotyczące obowiązywania i rozliczania kredytów tak zwanych frankowych. Nadanie mocy zasady prawnej tej uchwale powoduje, że sądy orzekające w tych sprawach nie powinny mieć już wątpliwości, co powinny zrobić w konkretnych sprawach. Zostały wyjaśnione pięć kluczowych zagadnień. Po pierwsze, Sąd Najwyższy stwierdził, że postanowienia abuzywne, niedozwolone nie mogą być zastąpione żadnym innym postanowieniem, żadnym innym przepisem prawnym, na przykład średnim kursem N B P. Po drugie, uznał, że jeżeli z umowy zostanie wyeliminowane postanowienie abuzywne, to w tym momencie umowa nie może dalej obowiązywać w obrocie prawnym, jest uznana za nieważną, nieistniejącą i powinny się strony rozliczyć z tego, co sobie wzajemnie świadczyły. Po trzecie, w momencie, kiedy dochodzi do rozliczenia między stronami, trzeba rozliczyć to na zasadzie dwóch kondykcji, czyli każda osoba ma swoje roszczenie, a nie na zasadzie salda, czyli to sąd ustala, kto komu ile powinien zwrócić. Po czwarte, przedawnienie roszczeń kluczowe. Uznano, że bieg przedawnienia rozpoczyna, w dniu, rozpoczyna się w dniu, kiedy to kredytobiorca poinformował bank, że z jego umową jest coś nie tak, czyli zakwestionował ważność tej umowy. No i po piąte, bank nie może dochodzić od frankowicza żadnych dodatkowych środków z tytułu wykonywania nieważnej umowy. Super, prawda? Też tak myślę.